Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj odcinek o charakterze czysto organizacyjnym. Będą wyniki ostatniego konkursu, będzie o tym, czemu nie robię tak zwanego vlogmasa i zapowiedź live'a. Także zapraszam do oglądania. Przede wszystkim wyniki konkursu, które ogłosiłam w materiale pod tytułem Polecajki, w którym opowiadałam o swoich ulubionych, czy też nowo odkrytych polskich markach i zachęcałam Was do tego, byście się dzielili ze mną Waszymi polskimi ulubieńcami. Bardzo dziękuję za ciepłe przyjęcie tego odcinka, za to, że doceniliście istotę, ważność tego tematu w obecnym czasie, kiedy no, ze względu na solidarność i, i chęć pomagania no, przede wszystkim własnym rodakom, chcemy w miarę możliwości koncentrować się na kupowaniu polskich produktów i na korzystaniu z usług polskich, polskich firm. I bardzo Wam dziękuję za wszystkie te sugestie, które podaliście w komentarzach. Wszystkie komentarze były świetne. Także doceniam te, które, które były krótkie i <laughs> konkretne i takie z, tylko z hasło, że komentuję czy pozdrawiam dla zasięgów. Bardzo to doceniam, bo, bo miło mi, że, że poświęcacie te, te parę sekund czy tę małą chwilę, by zadać sobie trud wpisania takiego komentarza, który gdzieś tam dla tych skomplikowanych algorytmów YouTube'a ma też znaczenie, bo pokazuje Wasze zaangażowanie jako, jako moich widzów, jako moich subskrybentów. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy odpowiedzieli, wszystkim, którzy obejrzeli film, którzy zadali sobie trud, by go, by zostawić pod nim łapkę w górę. Wszystkie reakcje były, były świetne i były bardzo potrzebne. A teraz, nie przedłużając, powiem, kto, kogo wybrałam, które pięć osób otrzymuje zestawy moich książek. Jak wspominałam w materiale, proszę te osoby, by skontaktowały się ze mną mailowo. Maila znajdziecie w, i pod filmem, i można go łatwo znaleźć też w innych miejscach, w, w moich serwisach społecznościowych. I w, oczywiście uzgodnimy wtedy i treść dedykacji, i adres, pod jaki ma zostać wysłana przesyłka. Ale to tyle spraw technicznych. Otrzymują komplety książek następujące osoby: Dorota Gałęziewska, Monika Kowalska, Magdalena Stępień, Magdalena G. i Agnieszka Jabłońska. To był oczywiście subiektywny wybór. Ja nie jestem w stanie nagrodzić, przekazać książek wszystkim, którzy, którzy komentowali. A gdybym mogła, to bym to zrobiła, wiecie doskonale. Dziękuję i gratuluję tym osobom, które wybrałam. No i jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy, którzy byli tacy mili że poświęcili czas na oglądanie tego materiału i na, na komentowanie go. Myślę, że tego rodzaju polecajki będą się od czasu do czasu pojawiały na moim kanale jeszcze w przyszłości, bo skoro pozytywnie na nie reagujecie, to, to czemu nie? Też zapomniałam wspomnieć, że ja jestem otwarta na jakiegoś różnego rodzaju współpracę. Jeżeli Ty, mój widzu, masz, prowadzisz jakąś działalność, masz, masz jakiś ciekawy produkt do zaoferowania, zaoferowania światu, światu, masz markę, którą chcesz rozwijać i chcesz współpracować właśnie ze mną i nie przeszkadzają, nie przeszkadza Ci to, że nie mam jakichś szaleńczych zasięgów w moich, w moich mediach społecznościowych, to po prostu do mnie napisz. Ja nie akceptuję wszystkich oczywiście propozycji, ale, ale czasem jeżeli ktoś się do mnie zwraca z ciekawym, pozytywnym pomysłem, to każ- nad każdym się zastanawiam. Jak wspomniałam, no nie każdy muszę zaakceptować, ale, ale staram się reagować na wszystkie propozycje. To była pierwsza sprawa organizacyjna, tak? Miałam też odpowiedzieć, dlaczego nie <laughs> robię na kanale takich, takich, takiego cyklu, jaki pojawia się często w grudniu na wielu, wielu kanałach YouTube'owych, czyli tak zwanego vlogmas. Vlogmas, czyli vlogi bożonarodzeniowe, vlogi adwentowe, może byłoby lepiej pewnie po polsku powiedzieć, pokazujące jakieś przygotowania do świąt i w ogóle tam częstsze publikacje w grudniu z tego powodu, że uważamy ten czas za jakiś taki szczególny okres w roku. Znaczy myślę, że to, co powiem dla moich stałych widzów, nie będzie żadnym zaskoczeniem. Osoby, które znają moje wcześniejsze materiały z zeszłych lat na temat świąt minimalistki na przykład, czy też moje wpisy jeszcze na starym blogu na temat, na temat mojego stosunku do świąt, wiedzą, jak to się zmieniało, ale też, że nigdy nie, jakoś nie wariowałam szczególnie przed świętami. No może w tych czasach jeszcze przedminimalistycznych, może tak. Tak, wtedy <laughs> chyba tak bardziej. Może wtedy mogłabym jakieś vlogmasy robić, gdybym <laughs> miała taki, taki wtedy pomysł na, na siebie. Teraz po prostu vlog, vlogmas w moim przypadku nie miałby wiele sensu, bo nie, nie bardzo miałabym Wam co w nim po, po prostu pokazać. My święta obchodzimy bardzo, bardzo skromnie, naprawdę wręcz symbolicznie. Wiąże się to i z, no, z tą już utrwaloną zmianą podejścia do konsumpcji i ogólny, ogólnym podejściem do życia, jakie mam czy ja, czy mój życiowy partner, czy też moja mama i siostra, czyli te najbliższe mi osoby. Nie przywiązujemy wielkiej wagi do prezentów, do celebracji. Poza tym, no, wszystkim nam jest dość daleko od wiary chrześcijańskiej, czy od Kościoła katolickiego zwłaszcza. No ja też niektórzy z Was wiedzą, że jestem na progu formalno- dokonania formalności apostazji, czyli formalnego wyjścia z Kościoła katolickiego. To tylko, w moim przypadku to tylko formalność. Tak dla zasady chcę to zrobić.
No ze względu na wiele rzeczy, które się w tym roku wydarzyły, ale też dlatego, że ym, ja miałam już z tą myślą noszę się, mogę powiedzieć, że to <laughs> grubo od kilkunastu lat i, i tylko z, no, z, po prostu z braku czasu, czy trochę, nie oszukujmy się, lenistwa, nie zrobiłam tego do tej pory. A no a teraz po prostu jest wiele powodów, dla których chcę tę sprawę w, w swoim własnym życiu uporządkować. Nie mówię tego Wam po to, żeby epatować Was moimi poglądami, tylko po to, żeby wyjaśnić, że no, tym bardziej osoba, która z kościoła występuje i która się z wiarą chrześcijańską właściwie już w tym momencie nie identyfikuje prawie w żaden sposób, może tylko gdzieś tam jakieś wartości sentymentalne, ale nic ponadto, no to, to siłą rzeczy święto o podbudowie religijnej, nawet jeśli o niej obecnie się w tej całej tej komercyjnej, handlowej, prezentowej otoczce zapomina, siłą rzeczy to, to święto dla mnie nie, nie jest tak ważne jak dla wielu innych osób, które na przykład faktycznie są głęboko wierzące, praktykujące i dla których jest to ważny moment w roku, co rozumiem, szanuję, i, no ale nie, po prostu nie podzielam. Więc mój vlogmas byłby, byłby raz, że trochę nieszczery na pewno, gdybym zaczęła Wam pokazywać, czy nie miałabym właśnie Wam czego pokazać, a, a dwa, że trochę nie, no nieadekwatny. To nie znaczy, że właśnie, że w ogóle my świąt nie uznajemy, bo, bo, bo wszyscy traktujemy święta Bożego Narodzenia e, jako, jako ważny moment symboliczny, jako czas na spotkania rodzinne z osobami najbliższymi. Taki moment też skupienia, zastanowienia nad sobą. To też jest blisko końca roku, kiedy w naturalny sposób człowiek e, nas zastanawia się nad tym, jak ten miniony rok minął, co by się chciało, żeby się wydarzyło w przyszłym roku, albo co by, jakie plany by się chciało zrealizować. Ale też wiem, że moja mama też, też ma podobnie, bo akurat od niej chyba przejęłam to podejście. Dla mnie też te, te święta, ten czas w roku, od, już od dawna bardziej na niego patrzę w tej przedchrześcijańskiej optyce, przez tę przedchrześcijańską perspektywę, czyli w naszej strefie klimatycznej ten czas, kiedy, kiedy następuje zwycięstwo światła nad ciemnością. Tę symbolikę później chrześcijaństwo przejęło i wykorzystało w, w piękny sposób to, to światło. Chrystus staje się tym, tym przejął, przejmuje tą rolę pogańskiego, pogańskiego słońca, które zwyciężało, zwyciężało ciemność. I dla mnie, dla mnie ten tak, taki najczarniejszy również pod względem astronomicznym, najciemniejszy czas w roku, który symbolicznie gdzieś tam kończy się na przełomie, przełomie roku, Do mnie bardziej ta, ta symbolika obecnie przemawia, co nie znaczy, że jestem, czy że, że odprawiam jakieś pogańskie rytuały. Staram się w tej chwili być raczej daleka od wszelkich wierzeń, oprócz jakichś osobistych przekonań. O, ale to chyba już mówiłam i osoby, które znają część moich, moich materiałów, czy tego, co pisałam, wiedzą, jak, jak na to patrzę. I zaznaczam po raz kolejny, ja nikomu nie odmawiam prawa do wierzenia w cokolwiek kto pragnie wierzyć i co dla niego jest istotne. Szanuję wszelkie poglądy, pod warunkiem oczywiście, że nie naruszają dóbr i wolności innych osób. Natomiast sama też bronię swojego prawa do tego, by w pewne rzeczy wierzyć lub nie wierzyć, jak każdy. To tyle tych <laughs> wątków religijno-ideologiczno-nieświątecznych. Ale w tygodniu, w tym miesiącu myślę, że pojawi się jeszcze jakiś krótki materiał, taki może właśnie o charakterze vlogowym, w którym pokażę Wam jednak no, chociaż odrobinę tego, co, w, jak, w jaki sposób ten czas okołoświąteczny spędzamy. No tylko, że u mnie jest tego po prostu niedużo, bo zarówno jakiekolwiek dekoracje mieszkania są bardzo symboliczne, bardzo skromne, także potrawy czy te jakieś słodkości, które przygotowujemy na sam ten czas Wigilii czy, czy świąt, to są rzeczy naprawdę bardzo, bardzo skromne. I ja już o tym mówiłam wielokrotnie, ale, ale jeżeli, kiedy Wam to pokażę w tym, w tym miesiącu, w najbliższym czasie, to, to myślę, że te osoby, które jeszcze nie znają do końca mojego podejścia, będą, yy, będą być może nawet niektórzy nieco zdziwieni, że można tak skromnie obchodzić święta. No można, każdy wybiera taki sposób, jaki jemu odpowiada. I, i dla mnie przede wszystkim, w, dla mnie i dla moich bliskich w okresie świąt jest najważniejsze, by spędzić ten czas w spokoju, w radości, ciesząc się sobą nawzajem, swoją obecnością, mieć czas na rozmowę, na relaks, nawet na, no, na poleniuchowanie. Trochę jedzenia, ale bez przesady, trochę dobrego wina, trochę śmiechu, trochę oglądania czasem jakichś dobrych filmów i, i może spania odrobinę dłużej niż zwykle. I, i tak to, tak to u nas ten czas świąteczny wygląda. Więc no, klasycznego vlogmasa nie będzie, ale coś o okresie świątecznym w moim życiu na pewno będzie. A jeszcze jedna kwestia organizacyjna, bo potem zapomnę, już miałam o tym kiedyś wspomnieć, bo widzę czasem na moim profilu, znaczy na moim profilu osobistym na Facebooku, że wysyłacie, niektórzy z Was wysyłają mi zaproszenia do znajomych, co jest bardzo sympatyczne, ale ja te zaproszenia niestety muszę odrzucać. Mówię muszę, bo gdybym przyjmowała je wszystkie, to miałabym o wiele za dużo tak zwanych znajomych, czyli osób, które, które niby znam wirtualnie.
A, ale ym, ja niestety no nie mogę, nikt nie może sobie pozwolić na to, żeby znać tam kilka tysięcy osób. Znaczy ja wiem, że takie osoby, niektóre osoby publiczne na Facebooku tak mają, że przyjmują do znajomego, do znajomych każdego, kto to zaproszenie wysyła. Ale no Facebook ma inną opcję, która służy do tego, by móc widzieć treści publikowane przez osobę, osobę, którą chcemy obserwować. Po prostu jest funkcja obserwuj. Można obserwować czyjeś wpisy publiczne, a, a nie będąc znajomym tej osoby. Jednak ja tę, ten, ten, tę możliwość tego bycia z, z kimś znajomym na Facebooku zachowuję dla osób, które rzeczywiście znam osobiście i z którymi wiąże mnie jakaś więź emocjonalna, koleżeńska, czasem też czasem znajomość przez kwestie służbowe, czy, czy związane z publikacjami moimi, ale to musi być jednak znajomość osobista i raczej coś więcej niż tylko przelotne jedno spotkanie. Dawniej popełniałam ten błąd, że przyjmowałam do znajomych wszystkich, bez wyjątku, nawet jeśli nie kojarzyłam nazwiska, bo jakby też nie zdawałam sobie do końca sprawy z tego, jak to wszystko działa. No każdy się kiedyś uczy. No i skończyło się tym, że miałam o wiele, o wiele za dużo osób znajomych i bardzo często nie miałam w ogóle pojęcia, kto, kto, kim jest dana osoba, bo były tylko puste nazwiska. I niestety w, no w tym roku musiałam, już kilku, już robiłam takie czystki wielokrotnie, ale w tym roku też, jak już wspominałam kiedyś, robiłam taki, taki duży przegląd właśnie tak zwanych znajomych facebookowych i, i no, trzeba było trochę posprzątać, żeby, żeby móc jakoś ten swój świat cyfrowy ogarnąć. Więc proszę, nie odbierajcie tego w sposób osobisty, nie myślcie, że jestem jakąś gwiazdą, która nie chce Was znać, czy nie chce mieć Was w znajomych. To nie tak. No po prostu poza tym też, jeżeli przyjmujesz kogoś do znajomych, to ma swoje konsekwencje na Facebooku. Bo ja na przykład no, na tym swoim, swoim profilu osobistym, tym, który jest pod moim nazwiskiem, Anna Mularczyk-Meyer, publikuję także treści o charakterze prywatnym, które widzą tylko moi znajomi, osoby, które, które są moimi znajomymi na Facebooku. I nie chciałam, żeby wszystkie te, te treści docierały do Was, też nie dlatego, że mam do, przed Wami wiele rzeczy do ukrycia, tylko wiecie, że szanuję sobie swoją prywatność. Tutaj na kanale, czy na blogu, czy w książkach uchylam jej tyle, ile trzeba do potrzeb tego, co, co chcę Wam przekazać, co chcę Wam o sobie powiedzieć, ale to zawsze ja decyduję, ile Wam z tego pokazuję. Pewnie zauważyliście, czy że we vlogach, czy w materiałach z wakacji nie pojawiają się twarze moich osób, osób mi bliskich, że nie pokazuję Wam całego mieszkania, że jestem jednak ostrożna w tym prezentowaniu swojej prywatności. Oczywiście z samego charakteru tej działalności wynika to, że trochę Wam swoje życie, odrobinkę Wam powiedzmy, że mówiąc brzydko, sprzedaję, ale muszę też i chcę szanować prywatność i dobra osobiste i wizerunek osób z mojego najbliższego otoczenia, osób, które są dla mnie ważne.
Więc na przykład nie pokazuję Wam zdjęć mojego, mojego męża, mojej mamy, mojej siostry. To nie tak, że Wy nie jesteście w stanie tych, tych informacji znaleźć, bo gdybyście, jeżeli chcecie, zadacie sobie ten trud, to znajdziecie i te osoby. I, ale zobaczycie wtedy tylko tyle, ile one się godzą pokazać światu ze swojego wizerunku na ich zasadach, a, a ja nie mam żadnego prawa, by decydować za nich, czy też pokazywać ich, nie daj Boże, już w ogóle wbrew ich, ich, ich woli, czy też pokazywać na przykład przestrzeń, którą, osobistą, którą przecież dzielę z moim partnerem życiowym i także szanuję jego prawo do zachowania prywatności. To ten, tyle wyjaś- tytułem wyjaśnienia, dlaczego nie odpowiadam na zaproszenia do znajomych wysłane, wysyłane mi przez Was, ale proszę Was o to, by jeżeli chcecie mnie obserwować na, na Facebooku, tym moim osobistym, byście włączali właśnie funkcję obserwowania, a, a nie zapraszali mnie do znajomych. Tak czy owak, miejscem, które przede wszystkim na Facebooku dla mnie służy do komunikowania się z osobami, które czytają moje książki, które chcą znać moje poglądy, czy, czy wiedzieć, co się dzieje na blogu, czy też o jakichś moich ewentualnych wystąpieniach medialnych, czy spotkaniach z czytelnikami. Te wszystkie informacje zawsze znajdują się na tak zwanym fanpage'u Ajka Minimalistka i to jest to miejsce, na którym, w którym nic ważnego związanego z moją działalnością internetową Was nie ominie. Natomiast na tym profilu osobistym raczej, raczej takie treści ogólnodostępne publikuję rzadko. Czasem jest to jakieś, jakieś spostrzeżenie na temat sytuacji aktualnej, czy, czy no jakieś właśnie odniesienie nawet do moich, moich poglądów politycznych, czy, czy związanych z choć powiedzmy rolą Kościoła na przykład w naszej rzeczywistości. Ale to, to tego nie ma wiele i, i ja też sama z pewną, no, z dużą dozą ostrożności i dystansu podchodzę do tego sposobu dzielenia się ze światem swoimi, swoimi myślami i poglądami. Tyle o Facebooku. A teraz zaproszenie do jubileuszowego live'a. Nie wiem, czy to, jest, <laughs> to nie jest polskie słowo, ale wiecie, o co chodzi. O, do mojej pierwszej transmisji na żywo na YouTubie. Bo nabrałam odwagi, żeby to wreszcie zrobić, żeby z Wami spotkać się na żywo w czasie rzeczywistym. Jest do tego świetna okazja, bo przecież elegancko przekroczyliśmy trzy tysiące subskrybentów, za co serdecznie Wam dziękuję. Bardzo mi miło, że, że już tyle osób zdecydowało się mi zaufać i być ze mną tutaj na dłużej, a nie tylko z doskoku. I w tę sobotę najbliższą, zapomniałam sprawdzić datę, jeżeli dziś jest dziesiąty, a mamy No właśnie pogubiona w czasie, czwartek chyba. No to znaczy, że jedenasty, dwunasty, chyba dwunastego. W sobotę w każdym razie, najbliższą sobotę. Ja tę datę wpiszę pod filmem po prostu, <laughs> bo, bo inaczej to, to się nie, to być może, być może pomyliłam. W, o godzinie osiemnastej zapraszam Was tutaj na kanał, na, na transmisję live. Jeżeli oczywiście wszystko ogarnę, te, te technikalia, wszystko się uda zgodnie z planem i nie przerosną mnie te właśnie sprawy techniczne. I jeżeli oczywiście w międzyczasie nie wyjdą jakieś kwestie losowe, na które nikt z nas nie ma przecież stu procent żadnego wpływu, ale bądźmy dobrej myśli, myślę, że mam nadzieję, że się uda. Wstępnie planuję od tej osiemnastej, myślę, godzinę do, do półtorej. Zobaczymy, ilu, ilu Was przybędzie na żywo, no bo taki live, w którym jest sam youtuber i gada tylko do, jak zawsze, do, do obrazu, <laughs> znaczy do obiektywu. No nie wiem, czy, czy to ma jakąś energię wartą, wartą przekazywania w świat. Postaram się tę, tę transmisję zapisać i, i później będzie najprawdopodobniej, jeśli wszystko dobrze pójdzie i nie będzie to jakaś totalna kompromitacja, to, to będzie oczywiście zapisana i dostępna dla, również dla tych osób, które na live'a nie, nie trafią, nie zdążą, czy nie będą miały czasu. Ja y, oczywiście, jeżeli będzie, chcecie mi zadać jakieś konkretne pytania w trakcie live'a, y, to zaczekajcie z nimi do, do soboty, jeżeli będziecie mogli w nim bezpośrednio uczestniczyć. Y, jeśli nie możecie mi jakieś konkretne pytania czy sprawy, które chcielibyście, bym omówiła, y, poinformować mnie o tym wcześniej, czy w komentarzach, czy wysyłając mi jakąś wiadomość. Y, a ja jako temat przewodni tego live'a wymyśliłam sobie, że opowiem Wam, spróbuję podsumować trochę, tak, zrobić takie osobiste podsumowanie tego roku. Rok mamy osobliwy i w moim życiu też działy się i tutaj na kanale działy się różne rzeczy, raczej pozytywne, ale, ale podsumujmy to, zbierzmy, pogadajmy o tym, co się udało, co się nie udało. Trochę bym też chciała się z Wami podzielić tym, co, w jakim kierunku bym z tym, całą tą moją działalnością iść na przyszłość, nad czym się zastanawiam, nad czym się waham, co mi się podoba, co mi się nie podoba. I, i no, trochę, trochę powiedzieć o tym, co bym chciała realizować, jakie, jakie pomysły, jakie plany w roku przyszłym, jak tylko znowuż te mm, wspomniane różne okoliczności zewnętrzne pozwolą. Więc taki będzie temat przewodni, przewodni live'a. Jeżeli się okaże, że Was zbierze się jakaś konkretna liczba i że będzie się nam fajnie rozmawiało, no to zobaczymy, jak, jak to pójdzie, nie nastawiajmy się, bo, bo czas pokaże. Jeszcze, tutaj jeszcze tego nigdy nie robiłam. Owszem, zdarzały mi się w tym roku, zdarzyło mi się zrobić kilka live'ów na Instagramie i one wychodziły sympatycznie, pozytywnie.
Po pewnym, po, po pewnym czasie zarzuciłam, no bo też było, było trochę innych, innych spraw na głowie i, i jeszcze, no i uczę się tych wszystkich, wszystkich pomysłów, patentów i możliwości wykorzystywania mediów społecznościowych do komunikowania się z Wami, do przekazywania Wam moich myśli, czy do, do jakiegoś ogólnego promowania i, i, i siebie jako marki osobistej i moich książek. No, myślę, że raz lepiej, raz gorzej, ale jakoś <laughs> idzie, idzie to do przodu i ogółem jest pozytywnie. Więc skoro tamte te instagramowe wprawki wyszły, wychodziły całkiem nieźle, to myślę, że tutaj na, na YouTubie też będzie, będzie w porządku. No to tyle gadania. Miało być krótko i organizacyjnie, jak zawsze się rozgadałam do niemożliwości. Tak patrzę, już ponad dwadzieścia, około dwudziestu minut. Uff. No ale znacie mnie, podobno niektórzy z Was lubią moją gadaninę, więc <laughs> chcieliście, to macie. I jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję i za bycie ze mną dzisiaj, i za to, jak, za ten udział w konkursie, o którym, o którym mówiłam na początku. Jeszcze raz przypominam tym osobom, które wybrałam i których nazwiska wymieniłam, by napisały do mnie, najlepiej mailowo. Jeżeli się do mnie nie zwrócicie, powiedzmy w ciągu jakiegoś tygodnia, to jeszcze postaram się może jakoś do Was inaczej dotrzeć, ale, ale w pierwszej kolejności liczę na to, że, że jednak będziecie chcieli odebrać te swoje, swoje nagrody, bo, bo przecież chyba też po to brali, brali, brałyście, tak? Wszystkie dziewczyny brałyście udział w konkursie. E, tym razem, dobra, koniec. Serdecznie dziękuję Wam za, za dzisiaj e, i widzimy się, słyszymy, czytamy za niedługo. Pa!